Wcześnie, kurwa.
Kurwa! Co tu się odpierdala?
Ho, widział to ktoś? Pog shot.
Okej, może będzie oddawała dzisiaj liga. To jest wróżba.
Jeśli nie wiesz, o co chodzi, to chodzi o pęgę.
No nieźle.
No nieźle.
Jeśli nie wiesz, o co Chodzi o pęgę.
Nowy trend. Zjebane gówno.
Tu ręka myje rękę.
No.
Przepraszam.
Siema Kaspi, jakie masz pytanie?
Ja mam pytanie do was wszystkich. Gdybyście mogli się zamienić z kimś na ciała w tym momencie, to z kim?
Z tobą.
Ze mną?
Tak.
No nie wiem, czy byś chciał.
Czemu nie?
Gdybym się mógł zamienić na ciała?
No.
Ale to tylko z ekipy, czy nie?
Nie no, z kimkolwiek. Nawet z Michaelem Jacksonem.
Z Mariuszem Pudzianowskim.
No to z Michaelem Jacksonem. Bo on nie żyje, bym wiedział, jak jest w zaświatach.
Właśnie, Popo, dlaczego tak strzelasz do widzów?
Do widzów? Nie, do widzów nie trzeba, to zabawka, ja się lubię tym bawić.
Jasne, strzelasz do widzów po prostu z wyrobu.
Nie no.
Ale to jest Digiel, z Digla się nie da trafić, to jest niemożliwe po prostu.
Do widzów to bym tak ostrzelał.
Dobra.
To jest Digiel. Digla.
Jaki trunek najlepszy do picia? W tym momencie. Whisky czy wódka?
Wódka.
Buda.
Aż, dziękuję za donata. Whisky, nie, teraz wody bym nie był w stanie walić.
Whisky z kolą jak już.
Buda, kurwa.
Jebało mu od siana.
Czyste whisky? Niedobre.
No.
Ja wiem, wy to pierdolnięci jesteście, bogole jebani, kurwa.
Plus 20.
Tak, ja co dzisiaj piłeś?
Kupujesz budę za dwie dychy i...
Wino, wytrawne wino piję.
<laughs> Bogole? Luke, ja mam whisky, które zajebałem sucharowi z szafki. <laughs> Bogole.
Zjebałem chyba z monopolowego.
Dobra.
Czemu Davidowi nie?
Piszą mi, że Jeks, wypierdol mnie, Popo, bo już się błaźni.
Ale nie odpowiedziałeś Davidowi na pytanie.
No, do której chodzisz klasy, Kaspi?
Nie przejmuj się, nam też tak piszą.
Ryzę ugly, don't look? Okej.
O, komu nie odpowiedziałeś?
Kacpi, odpowiedz Davidowi, kurwa!
Co powiedziałeś, David?
Do której klasy chodzisz, Kaspi?
Ja jestem w trzeciej klasie.
Czego?
Czego?
Trzeci.
W trzeciej klasie koledżu.
Czego?
To nie w Polsce mieszkasz, tak?
Koledzy, Kaspi z zagranicy.
Tak, ja mieszkam za granicą.
No i co, czujesz się lepiej od nas?
Nie. Czuję się gorzej.
Ej, kurwa, co jest?
A na polskie to jest która klasa?
No dobra.
No polskie to jest powiedzmy, że druga klasa kurwa studiów.
Zamknij pizdę, kurwa.
No dobra, przepraszam, to ja będę później.
Nie mów tak do Patryka, to jest jego.
Nie, kurwa!
Ale oro.
<laughs> Ale fajna gierka.
Naura.
No, zajebista.
Ale oro, naura. Brzydki jestem jak skurwysyn, ale zawsze fajne.
Kurwy jebane! Canu help?
Może ci Chuj tam, że ci zwłoki spryty jebie, nie ma problemu.
Mam podobnie, Patryk.
Dzięki, kurwa jebana masterowska szmato.
Mam
Kup sobie
Zajdzie ktoś do
Patryk 1 do 1.
FaceAppa zrobisz.
mnie? Jebane rury?
Zrób zdjęcie ładne.
Nie! Oni się wypierdalają jeszcze!
Dlatego piję, by zapomnieć, Patryk, wiesz?
Ty kurwa jebana szmato pierdolona!
Biegli za mną i mówią tak, aki, aki, mówię, no. No i fatę walnąłem i poszedłem dalej.
Pierdolę.
No to siema.
Zabij go, kurwa, błagam.
Pierdol, już jest druga w nocy? Wcześnie, kurwa.
Kurwa! Co tu się odpierdala?
Ale bigora.
Ty, ja mogę zadać jeszcze jedno pytanie?
<laughs> Możesz, no dawaj.
O kurwa, ty.
On tu jeszcze jest?
Ty, co jest? No, co tam?
Jakie są wasze ulubione potrawy?
Carbonara.
Potrawa z tej kurwy jebanej z bota.
Ramen.
Potrawka, potrawka z chrząszcza.
Suchy chleb.
<laughs>
Spoko.
Nie, ale taka sucha Kaisera jest totalnie OP akurat.
O, <laughs> no lepsza.
Ale taka, ale taka prosto, dopiero co zrobiona, no nie?
Świeża.
O
No.
No.
kurwa, to jest naprawdę to.
Kurde.
Ale z czymś czy taka sama?
Nie mogę, kurwa.
No, mówię, sucha
Sama.
Nie no, mamy XXI wiek, może być i sama.
sama, no.
Nie no, to chujowo trochę. Chociaż kurwa jakaś, nie wiem, jakaś wędlinka.
Aha.
Sama. Musi być.
Aha.
A, bo to jest wersja godzinna ekipy. Ja pierdolę, że ja się nie szczaiłem, tak?
Całą noc ta ekipa nie może nic z tym zrobić.
Tak to bangla.
Może.
Jak to?
Bo on mały, ale wariat.
Ma w kupę siana.
Kurwa,
Jestem mało, kurwa, ale zjebałem.
Ale jaką osobę byście tak...
ale wariant.
Jak mogli wywalić, to kogo byście wyjebali z ekipy?
No nie no, jego, tak, to prawda jest.
Ha, no właśnie.
Kogo?
<laughs>
Jak go widzę, to skipuję odcinek, kurwa, z miejsca.
No ale nie no, odcinek z stekami to miałby kurwisty.
Najlepszy jakby jak dostawał wodę, ten prądem jak wodę pił, to no top 1 chyba.
No, ale to był odcinek ekipowy.
He, bez kitu to jest coś takiego.
To był odcinek. Moja ulubiona akcja z minimajkiem.
Szczerze, innego nie pamiętam nawet.
Ja ich kurwa pozdrawiam, bo oni mnie wyzywają. Sadgę.
No to przyzwyczaisz się.
A wiesz, jest jeden hejter, no i jeden nie hejter, nie?
No.
Wiadomo. Ale ty nie masz hejtu, Faki, bo jesteś piękny.
Mam.
Nie, on ma hejty.
Od kogo?
Jest na przykład Hubi.
No. Gówno lubi.
Dęciak, kurwa jebana, masz to?
Ale...
<laughs> Nowy członek ekipy.
Nowy członek. Od razu leci.
Już się zaklimatyzował nawet.
Leci na ostro. Się nie pierdoli w tańcu.
O kurwa, ty!
Ale kaski.
Ale widziałeś, jaką Ariana Erę zajebała?
No co? Parasol.
Poluki miał VIPa ostatnio?
No miał, ale Idiotą.
I suba?
No ale pewnie ten speedruna zajebał.
To już nie ma nic?
Ty, co jest?
Procent z Kacpim, jeden.
Kacpi jeden, cwel jebany.
Nie mów tak. Co ty?
Przepraszam.
Pamiętaj, że w ekipie jesteś jeszcze.
Okej.
Jeszcze.
Przejebaliśmy.
Zrób po jak zwykle jungle diff.
Co ten Veigar
Nie da się grać. A, bo to jest Aszka z mandatem, o ja pierdolę.
Z mandatem? Co ona kurwa szybko zapierdala?
O kurwa.
<laughs>
<laughs>
Uhuhu.
Ulala.
Ale zimno dzisiaj.
Polaczku.
Ale filmika dzisiaj jest.
No co się kurwy śmiejecie, śmiejcie się z niego. Że się nie z niego,
<laughs> Śmiejcie się, kurwy.
Nie!
Sorry, z tego co powiedział, no.
No pierdolę, idę na most, kurwa.
Nie.
No nie mów.
GTA.
Dawaj na rondo Daszyńskiego.
Dawaj na most, pijemy holaczku.
Ale useful to popi.
Useful to Grace.
Idziemy na maka, Holak?
No, pamiętacie,
Ale
Ja nie jem McDonalda.
No wiem, ale może jak jest pijany, to by chciał.
Popo, pamiętasz, że było na pace?
O kurwa!
Chętnie stąd pojechał, Szako,
O kurwa.
Paka nie oddaje.
Martwy prawie.
Paka nie oddawała.
Pamiętam.
Daję.
Nie wiem, czy to Luki, czy Popo, czy nie, chyba Luki mówił, że on bardziej najebany po tej pasy niż po alkoholu.
No tak, Luki, no.
No. Ten jeszcze całe upierdolił całe okulary w sosie.
Ale S przebijam Kacpiego w donatach kiedy VIP.
Takie wyboje były.
Dzięki klonem Muerte.
Bo ja wjechałem na jakąś ulicę, chronioną jakąś, tam było pełno tych, takich, co stopują samochód.
No, odczuliśmy to.
Co 10 metrów, no.
<laughs>
Dobra, to jeszcze jedną chluśnie.
No, chluśnie, bo uśniem, holak, dawaj.
Oddaję.
A pamiętam, jak Marcin sikał pod McDonaldem.
Wszyscy laliśmy.
<laughs> Na ogródek.
<laughs>
Ja pamiętam, jak Popo wyszedł z McDonalda. Ale to w Poznaniu.
Ja nie pamiętam akurat.
<laughs>
On Amelia, ale
Dobra, Popo. Czy użytkownik DJ Odkurzacz to jest twój kolega?
Nie.
No dobra.
A to już jest w maszynce chyba.
Kurwa, jebana szmato pierdolona, czemu to się nie trafiło? Czemu ona może mi zajebać? Kurwy.
No, KS.
Jebane.
Czemu Tobiaszka nie było na wyjeździe? A bo.
Musiał coś zrobić.
Zajęty był sklinowaniem rozmów.
Zajęty był akurat.
Kurwa, widz mi wysłał chyba jakiegoś tego wirusa, bo nic się nie ładuje.
<laughs> To może nie otwieraj.
Ale już się odpaliłem. O kurwa, 8400 primogemów.
To w kurwę kasy.
To jest kurwa ksianka.
O kurwa.
Luki, masz pozdro.
Dzięki.
A kiedy opening jakiś na Genshinie?
Ty, widzowie, zwycięstwo!
No nie wiem.
Nigdy.
Musi się zwracać kaska, to nie jest tak, że ja będę, wiecie. Na minusie przez openingi.
O kurwa, ty.
19, ale oddało.
Luki, a nauczysz mnie walenia?
Nie nauczę.
Kacpi.
Wypierdalaj.
Dzięki.
Jesteś kurwa niecałe pół godziny w ekipie, a już chcesz wszystkie tajniki ukraść.
Bo chcę być jak Tobiaszek.
Ty kurwa!
O kurde, nie, no co ty mówisz?
Dobra, Kacpi.
Tef, tef.
Siema.
Na razie. Trzymaj się.
Trzymaj się, Kacper.
Nie, proszę, sadgę.
Powodzenia na Antarktydzie, tam mrozi.
<laughs> Sadgę.
Pojebało chłopa.
<laughs> Ściemnia się, Kacpi, nie musisz już spadać.
Odjebało mi od fejmu.
Ty nie jest późno jakoś, Kacpi?
Nie no, wcześna godzina.
Ściemnia się.
Do kościółka trzeba rano iść.
Ale późno.
Niestety.
A nie, chwilę, chyba się nie chodzi.
A widzieliście ostatnio, jak mi się policja na chatę wbiła?
<laughs> No, ja widziałem.
No, byłem.
No.
A wiecie, że Szczura został bana?
Ja pierdolę.
Oby berm.
A jakie to ma?
<laughs> Jo, kurwica.